Witaj, drogi przyjacielu, w kolejnej części cyklu Codzienny Chleb. Ten cykl służy do tego, aby dzielić się Słowem Bożym, jakimiś refleksjami z, ze Słowa Bożego. Jeżeli chcesz otrzymywać na bieżąco rozważania poświęcone Słowu Bożemu, to zasubskrybuj mój kanał natychmiast. A dzisiaj chcę podzielić się takim fragmentem z kuszenia Jezusa na pustyni i to jest już trzecia część z tego tematu i odnosi się drugiego pokuszenia Jezusa na pustyni. Przeczytam Ewangelię według świętego Mateusza, czwarty rozdział, wersety od pięć do siedem. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na narożniku świątyni i rzekł mu: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, jest przecież napisane, aniołom swoim rozkażę o tobie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: ale jest napisane także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Tak tu jest pięknie napisane. Kilka takich myśli, które mam tak na bieżąco na temat tego fragmentu, które my dzisiaj myślę, że możemy zastosować w sposób taki praktyczny do swojego życia. Po pierwsze, w jaki sposób diabeł miał dostęp do Jezusa Chrystusa i mógł go kusić. Ja sobie tak myślę, tutaj jakbyśmy cofnęli się do pierwszego wersetu, jest napisane, że to Duch Święty wyprowadził Jezusa Chrystusa na pustynię, w pewne miejsce, w pewną, nie wiem, sferę, w pewną taką przestrzeń, aby go kusił diabeł. Biorę z tego taką pierwszą naukę, więc, że czasami Duch Święty może wyprowadzać nas w takie przestrzenie, gdzie my możemy podlegać pokusie. I tu jest bardzo fajne, ciekawe słowo w języku greckim, które tak naprawdę należy tłumaczyć doświadczenie. Doświadczenie, doświadczanie, próbowanie, to jest sens i istota tego słowa.
I tutaj y, ten diabeł, który bierze Chrystusa i doświadcza. Jeżeli Jezus Chrystus był doświadczany w swoim życiu, to ja sobie myślę, że również w takim razie każdy z nas również może być doświadczany w swoim życiu przez diabła w pewien sposób, kuszony, nie wiem, namawiany do złego wręcz. Yy, albo nawet może diabeł w jakiś sposób wywierać na nas presję, używając innych osób albo innych sytuacji. Tutaj mamy sytuację taką, że w tym drugim pokuszeniu diabeł wziął Jezusa do miasta świętego, do Jerozolimy, w jakieś miejsce i postawił go na narożniku świątyni. I rzekł mu, czym może być to miasto święte dzisiaj dla ciebie lub też ta, ten narożnik świątyni, ta, jak, to jakieś wysokie miejsce. Sobie mogę, my, myślę, może to być każde inne miasto. Nie, nie musi to być też miasto, to musi być jakieś miejsce, jakaś przestrzeń, w której stawia ciebie diabeł gdzieś w jakimś wysokim miejscu. Yy, może to być na przykład, nie wiem, stanowisko w firmie albo jakiś urząd, nie wiem, państwowy, yy, możesz być yy, postawiony jako na przykład, nie wiem, pastor w kościele, albo prezydent jakiegoś miasta, albo jeszcze ktoś, burmistrz w jakiejś miejscowości, ktokolwiek, tak? Albo jakiś dyrektor w firmie, albo jakiś menadżer w sklepie. Możesz gdzieś być postawiony w takim miejscu, gdzie nagle okazuje się, świecisz. Nie wiem, oczy wszystkich są zwrócone ku tobie, bo jesteś postawiony gdzieś w jakimś szczególnym mieście, ale w tym mieście jeszcze na dodatek w szczególnym miejscu, gdzieś na jakimś wysokim stanowisku, rozumiesz, no nie? Gdzieś yy, coś takiego, tak? I tutaj yy, mówi diabeł Jezusowi, jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Jeśli jesteś. Tak myśmy sobie już o tym wcześniej mówili. To jest takie pokuszenie, które polega na podważeniu autorytetu Jezusa, bo to jest to pytanie, jeśli jesteś, bo wiesz, yy, nie jesteś. No nie, nie jesteś. Ja nie ufam, nie wierzę, że jesteś. Ty mi teraz to udowodnij, że jesteś i jeśli jesteś zatem, to zrób to, zrób tamto, zrób siamto, przejdź próbę jakoś, przejdź, przejdź, udowodnij mi, nie wiem, wylegitymuj się przede mną, że jesteś. Tak? Tak tutaj diabeł podchodzi do Jezusa Chrystusa i mówi mu, rzuć się w dół, słuchaj.
Rzuć się w dół, ludzie zobaczą, nie wiem, będziesz lecieć z tej świątyni w dół, nie wiem, z wieżowca, wejdź na wieżowiec, wejdź na blok, wejdź na cokolwiek i rzuć się w dół. Jeszcze na dodatek wcześniej yy, pójść w internecie, że będziesz rzucać się w dół, ludzie wszyscy przybiegną, przyjedzie policja, przyjedzie telewizja, przyjedzie radio, będzie o tobie głośno. I tak jak ty się rzucisz w dół po prostu i tak będziesz lecieć, a w pewnym momencie zrobi się cud jakiś taki, że wiesz, podlecą aniołowie, tak, bo tak jest napisane przecież o tobie, aniołom swoim rozkażę o tobie, a na rękach nosić cię będą i żebyś przypadkiem coś sobie nie zrobił, żebyś sobie nie uraził nóżki swojej, więc jak ty tak rzucisz się w dół, podlecą jacyś aniołowie, uczyni się jawny cud, że ty zademonstrujesz to, że jesteś Synem Bożym i wtedy wszyscy może w ciebie uwierzą. Nie? Kiedy tak po prostu, wiesz, ty się rzucisz w dół, powinieneś normalnie spaść, ale jakaś siła nadludzka ciebie weźmie w swoje ręce i ty zlecisz na dół powolutku, jak jakiś Superman albo jeszcze jakiś ktoś, widzimy takich ludzi w telewizji, w filmach science fiction. Prawda? I kiedy tak się wylegitymujesz, ludzie zobaczą dopiero wtedy, kim ty jesteś, że ty jesteś Synem Bożym i wtedy uwierzą. Tak? Uczyń coś takiego. Uczyń coś takiego. Udowodnij ludziom, kim ty jesteś. To jest diabelskie pokuszenie Jezusa Chrystusa. Udowodnij, kim jesteś. Bo ja osobiście, mówi diabeł, nie ufam temu, że ty jesteś Synem Bożym. Tak próbował podejść diabeł Jezusa Chrystusa. Ja sobie myślę, że w podobny sposób diabeł dzisiaj podchodzi każdego z nas. Yy, udowodnij, że jesteś kimś szczególnym, że jesteś kimś wyjątkowym, że jesteś tego warta. Udowodnij. Tak? A Jezus Chrystus e, mówi bardzo prosto i odrzuca to doświadczenie i mówi do diabła. Nie, słuchaj, bo jest napisane również, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Bardzo ciekawa odpowiedź ze strony Chrystusa. Nie będziesz wystawiał na próbę. Ja sobie myślę, można to słowo zrozumieć tak na dwa sposoby. Pierwszy sposób, w jaki mogę zrozumieć to słowo, to Pan Jezus Chrystus mówi diabłu w ten sposób. Słuchaj, wiesz co, diable, nie, nie rzucę, ponieważ uznaję autorytet mojego Ojca, a jest napisane, żeby nie wystawiać go na próbę. Więc ja nie będę wystawiać na próbę mojego Ojca.
Bo tak jest napisane w słowie. Jestem posłuszny słowu i nie będę tego robić. To jest pierwszy sposób. Ale drugi sposób, w jaki my możemy zrozumieć to, co powiedział Jezusowi, Jezus Chrystus diabłu, to mu powiedział po prostu tak: słuchaj, ty mnie nie kuś, ty mnie nie podpuszczaj, ty mnie nie próbuj, bo jest napisane, że nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Ja jestem Panem, ja jestem Bogiem, a ty nie będziesz mnie wystawiał na pokuszenie, nie będziesz mnie wystawiał na próbę. Tobie nie wolno tego robić. Dlatego ja yy, mówię ci, yy, spadaj, ty nie możesz mnie kusić, nie możesz mnie podpuszczać. Idź precz ode mnie, szatanie. Po prostu. W taki sposób podszedł do niego Jezus Chrystus. Ja sobie myślę, można to słowo rozumieć i tak, i tak. I teraz na sam koniec, drogi przyjacielu, w jaki sposób ja mogę zastosować ten krótki fragment do mojego życia w taki praktyczny sposób. Kiedy przychodzi do mnie pokusiciel i wystawia mnie na próbę, na próbę związaną z tym, że teraz ja zostanę postawiony gdzieś na jakimś wysokim stanowisku, w jakimś wysokim miejscu i teraz on mi daje tak, taką podpowiedź: słuchaj, a teraz weź, zrób taką jakąś próbę, aby ludzie zobaczyli, że ty jesteś kimś wyjątkowym. No nie? Na przykład, nie wiem, yy, no pomódl się o kogoś, a ten ktoś yy, odzyska wzrok, albo yy, idź do kostnicy, módl się o umarłych, a ci będą wskrzeszani. I wtedy ludzie zobaczą, że ty jesteś kimś wyjątkowym, że naprawdę ciebie Bóg używa, że ty jesteś Bożym dzieckiem i wiesz, i w ten sposób yy, taka popisówka troszeczkę, no nie? Taka popisówka, zjedzie się telewizja, yy, przyjedzie radio, yy, będą o mnie pisać w gazecie. Rozumiesz? Yy, nie. Nie. Jezus Chrystus pokazuje nam tutaj wzór. Yy, napisane jest: nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Bądź pokornym człowiekiem. Niechaj wystarczy ci to, co masz, niechaj wystarczy ci to, kim ty jesteś. Uspokój się troszeczkę, usiądź sobie troszeczkę, nie wiem, w jakimś takim cieniu i pozwól mi działać. Ponieważ Jezus Chrystus mówi, to ja jestem Panem, to ja jestem Królem, to do mnie należy Kościół, a Ty jesteś tylko moim sługą. Bądź pokornym sługą, bądź wierny w małym. Jeżeli będziesz wierny w małym, za chwileczkę, słuchaj, jeżeli tylko będziesz wierny w tym małym, ja dam ci więcej. Spokojnie, cierpliwości, powolutku, ucz się.
W cichości, a zobaczysz, że ja dam ci wiele rzeczy za chwileczkę i jak ciebie tylko zobaczę, że jesteś wierny, że mogę ciebie używać w większych rzeczach, z całą pewnością, mówi Jezus Chrystus, dam ci więcej, dam ci więcej. Taka jest Boża obietnica, która płynie z Bożego Słowa. I to jest to króciutkie słowo, drogi przyjacielu, z którym ja dzisiaj się chciałem z tobą podzielić, a na koniec pozwól, że się o ciebie pomodlę. Panie Boże, proszę Ciebie o mojego przyjaciela. Boże, proszę Ciebie o to, kiedy przychodzą do niego szczególne pokusy, takie, o których dzisiaj żeśmy mówili. Boże, daj mu siłę do tego, aby mógł przeciwstawić się złemu, przeciwstawić się diabłu. Daj mu siłę do tego. Proszę Ciebie o pełnię Ducha Świętego dla mojego przyjaciela, ponieważ tylko w Duchu Świętym można tak naprawdę oprzeć się tym diabelskim pokuszeniom. W imieniu Jezusa Chrystusa błogosławię mojego przyjaciela. Alleluja. Amen.